Wow. Ja pierdolę. Wiecie, dlaczego tak jest? Komenda razy 1000 albo komenda razy 100 tysięcy. U komendy było, no ile tam było, <clears throat> ilu policjantów kminiło, co się stało, kto to zrobił. Na samym początku, w etapie do momentu, aż on został skazany. To jeszcze dopiero telefony komórkowe wchodziły i tak dalej. Tam można powiedzieć kilkudziesięciu policjantów, może góra kilkuset siedziało. Część sobie po prostu kto pierwszy doszedł, kto najfajniejszą teorię powiedział. U mnie jest cała policja Europy. Polska policja, Czechy brały udział, przedstawiały teorię. Niemcy cały czas teorię przedstawiają. Teraz Holandia też przedstawia teorię i przedstawiała. Belgia już jako jedna z pierwszych, chyba w 2018 policja z Belgii zaczęła przedstawiać teorię. Razem ci wszyscy ludzie, każdy kto chce, dowolny policjant z całej Europy, dlatego, bo ja jeżdżę ten, Komenda nie jeździł po Europie z obwoźnym śledztwem, bo to nie jest w ogóle ani praca to nie jest, ani w ogóle ten zawód. To nie jest zawód, żadna praca. To jest jeżdżenie z obwoźnym śledztwem. Każdy policjant może sobie dojść, może sobie przedstawić dowolną teorię i tak robią. Dochodzą, przedstawiają teorię jakąś i później rozgrywają. Każdy próbuje to jakoś coś odkryć, zabłysnąć, czy tak. Śledztwo sobie jakieś po swojemu zrobić. Oni skurczysyny gryzą. I tyle. Komenda razy 100 tysięcy. Tomasz Komenda razy 100 tysięcy.